Od czego bym zaczęła, gdybym dopiero zaczęła się wtajemniczać w temat świadomej manifestacji? Większość ludzi zaczyna od technik manifestacyjnych z TikToka i traktuje świadomą manifestację bardziej jako jakąś ezoteryczną moc z zewnątrz, która załatwi za ciebie wszystko. I nie mówię, że to jest złe podejście, natomiast podejście, które przyniesie ci faktycznie trwałe efekty, a nie tylko na chwilę pozwoli ci coś przyciągnąć, to jest skupienie się i zrozumienie tak naprawdę, że cała świadoma manifestacja sprowadza się do tego, co ty uznajesz na swój własny temat i do tego, co ty uznajesz na temat świata, który cię otacza. Więc jasne, wszelkie techniki manifestacji typu 3, 6, 9 i tak dalej, one coś tutaj mogą zdziałać, natomiast żeby to z tobą zostało na stałe, a nie żeby tylko na chwilę się u ciebie pojawiło, ważne jest to, żeby zmienić swój self-concept i to, jak ty postrzegasz siebie. Ja sama miałam mnóstwo takich sytuacji, gdzie poprzez właśnie różnego rodzaju techniki udało mi się przyciągnąć na przykład sporą sumę pieniędzy albo jakąś osobę do mojego życia, którą chciałam mieć w swoim otoczeniu, ale przez to, że nie zmieniłam tego self-konceptu, tego ja jestem, to moje stare przekonania sprawiły, że ja nie byłam w stanie tego utrzymać i to za chwilę znikło, no bo ja sama <laughs> zamanifestowałam po prostu brak tego. Sama się tutaj sabotowałam i sama doprowadziłam do tego, że to było chwilowe, dosłownie, bo byłam wersją siebie, która, no tak jak przed chwilą powiedziałam, nie była w stanie tego wszystkiego udźwignąć. No i dużo osób też opiera się na jakichś tam ezoterycznych, pojedynczych metodach, które z reguły, jeżeli chcesz zwłaszcza zamanifestować coś, co na chwilę obecną wydaje się dla ciebie takie duże wow, z reguły nie działają od razu albo działają, nie wiem, po pół roku i dużo osób po wypróbowaniu takiej metody wychodzi z założenia, że a ta manifestacja to bzdura, to nie działa i generalnie patrzy na to jak na coś ezoterycznego, odklejonego, niż na coś, co manifestację się da bardzo łatwo wytłumaczyć psychologią czy fizyką kwantową. No i okej, ja ezoteryczne tematy też bardzo lubię, natomiast często jest tak, że nasz umysł logiczny nie dopuszcza do siebie tego, że jakieś ezoteryczne rytuały mają prawo działać. To oczywiście też wszystko zależy od osoby, natomiast od czego ja bym zaczęła? Ja bym zaczęła od budowania self-konceptu i zaczęłabym od tego, żeby postrzegać siebie jako osobę, Która już ma te pieniądze, która już jest w tym zajebistym związku, która już, nie wiem, podróżuje, czy ma co... Ty wiesz doskonale, czego ty chcesz. I zdecydowanie bardziej skupiałabym się nie na tym, jak coś przyciągnąć i nie szukałabym kolejnych, kolejnych technik, jak coś przyciągnąć, tylko jak ja mogę zmienić moje przekonania na temat mnie samej i na temat tego, co mnie otacza, żeby to samo się przyciągnęło do mnie. Zaczęłabym również od patrzenia, jak wygląda moja codzienna narracja. To jest bardzo ważne, to jest tak zwane utrzymywanie diety mentalnej. To jest nic innego jak patrzenie, z jaką wersją siebie na co dzień ty się utożsamiasz, na co ty kierujesz swoją uwagę i o czym ty mówisz. Czy ty na przykład, nie wiem, manifestujesz tutaj sobie pieniądze, afirmujesz, a później dzwonisz do koleżanki i narzekasz przez godzinę, jak to ty nie masz pieniędzy, jak to faceci są beznadziejni, jak to ci się nie powodzi. Jeżeli tak jest, no to twoim zadaniem jest to, żeby przestać to robić i zamiast tego zacząć zmieniać narrację na taką, jakbyś ty już miała to, co chcesz, lub po prostu przekieruj swoją uwagę na coś, co uważasz za pozytywne. Jeśli jeszcze nie jesteś w stanie powiedzieć, że wow, ja już mam tą konkretną rzecz, to wychodź z założenia, że to będzie po prostu i zwracaj uwagę na to, na co ty narzekasz tak naprawdę. To, na co ty narzekasz najbardziej, manifestuje się najbardziej, dosłownie. To, na co ty kierujesz swoją uwagę, to się dosłownie zwiększa. I w jaki sposób to działa? To działa w taki sposób, że ty tak totalnie na podświadomym poziomie kierujesz swoją uwagę na to, co uważasz za istotne, co uważasz za realne, co uważasz za ważne, co uważasz za twoje. I jeżeli twoja uwaga przez większość czasu skupia się na tym, co jest nie tak, co jest źle, co jest niefajne, na co można ponarzekać, no to twój umysł będzie dosłownie robić wszystko, żeby ci podsunąć kolejne i kolejne i kolejne powody i kolejne rzeczy, na które można ponarzekać, które są nie tak. Przyłapuj się na takich momentach. Takie momenty się będą pojawiały prawdopodobnie do końca twojego życia, z czasem będzie ich coraz, coraz, coraz mniej. Natomiast, zwłaszcza na początku, to jest trochę trudne, ale to przynosi najlepsze efekty i w zasadzie to jest kluczowe do tego, żeby być szczęśliwym w życiu i żeby przyciągać do swojego życia to, co ty rzeczywiście chcesz przyciągać i to, co ty uważasz za najlepsze i pozytywne. Tutaj bym zaczęła od praktyki wdzięczności i poszukałabym różnych źródeł, tutaj mam również na myśli internet, które pomogą mi budować ten epicki self-concept i utożsamiać się już z tą wersją mnie, którą ja chcę się stać, czyli szukałabym ludzi w internecie na przykład, bo jeżeli w twojej rzeczywistości, tej realnej, nie wirtualnej, jeszcze nie ma takich osób, które są dla ciebie inspirujące, które żyją życiem takim, jakim ty byś chciała żyć, chciał żyć, to nie szkodzi. Najpierw skup się na tym, co ty oglądasz w internecie, czym ty karmisz swój umysł, jakich ludzi oglądasz, co czytasz, dlaczego to czytasz. I zamień to na treści, które uważasz za wartościowe, Po prostu musisz sobie codziennie robić pranie mózgu <laughs> tym, czego ty rzeczywiście chcesz doświadczać. Oglądaj ludzi, którzy już mają to, co ty chcesz, którzy dają ci dobrą energię, których ty czujesz, którzy z tobą rezonują. Zrób czystki w swoich mediach społecznościowych i poszukaj osób, których self-concept cię inspiruje, których styl życia cię inspiruje. Również, co mi bardzo pomogło i jakbym mogła się cofnąć w czasie i dać sobie kilka porad odnośnie tego, jak wystartować ze świadomą manifestacją, to nie zawahałabym się i weszłabym do jakichś płatnych przestrzeni osób, które robią przestrzenie, które pomagają budować epicki self-concept i świadomie manifestować skutecznie. I dlaczego? Dlatego, bo płatne przestrzenie to jest zupełnie inny wymiar niż treści darmowe. I to nie jest tak, że te treści darmowe są w jakiś sposób gorsze czy coś. Nie, po prostu to jest zupełnie inna energia. I przez to, że ja płacę za coś, to też moje podejście do tej przestrzeni jest zupełnie inne i do treści, które tam są, to podejście jest zupełnie inne. Ja podświadomie traktuję je jako dużo bardziej ważne <laughs> i te zadania, które są w tych przestrzeniach, też totalnie na podświadomym poziomie traktuję jako dużo ważniejsze niż treści, które są gdzieś tam za darmo dostępne. I tak też totalnie na podświadomce mam dużo większą motywację do tego, żeby faktycznie zacząć wykonywać te zadania i wdrażać je w swoje życie. To nie jest krok, który uważam za niezbędny, natomiast jest to krok, który dużo przyspiesza, dużo ułatwia i też jeżeli jeszcze w swoim otoczeniu nie masz osób, które się interesują tematem świadomej manifestacji, czy nie są dla Ciebie inspirujące, będąc w takiej przestrzeni naprawdę masz poczucie jedności. Czujesz się zrozumiana, czujesz się jak w domu. <laughs> Jesteś po prostu wśród ludzi, którzy karmią to twoje delulu, tą nową wersję ciebie, a nie są przywiązani do tej starej, którą ty aktualnie zmieniasz. Także to jest coś, co ja naprawdę polecam, co bym zdecydowanie powiedziała sobie z przeszłości. No i jeszcze nawiązując do tematu ludzi, którymi się otaczam, zwróciłabym uwagę na to, jakimi ludźmi się otaczam po prostu i czy oni są wspierający dla tej mojej nowej wersji mnie. Jeżeli nie, to albo bym ich wywaliła i zaczęła zmieniać moje przekonania na temat ludzi, którzy mnie otaczają, że ludzie, którzy mnie otaczają, są super najlepsi, wspierający, żeby zamanifestować nowe osoby, albo bym po prostu trochę wyciszyła kontakt z tymi osobami i zmieniała moje przekonania. No i poskutkowałoby to tym, że albo kontakt z tymi osobami by mi się posypał, albo te osoby by się po prostu zmieniły nie do poznania, jeżeli chodzi o podejście do nowej wersji mnie. Tak. Jeżeli szukałaś, szukałeś porad, jak zacząć z tym tematem, mam nadzieję, że teraz czujesz satysfakcję i już wiesz, co robić.